No i jest. Dojechaliśmy trzydzieści parę kilometrów i zerka, oglądamy sobie ją i patrzymy, co tutaj jest. A tutaj, kurde, zabezpieczenie jakimś takim woskiem.
O kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Chyba transportowe. I zwisa tak konkretnie. Odkleimy to zaraz. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. I od razu y, tutaj z synkiem młodszym Nikodemem sprawdzimy e, grubość lakieru. On będzie nagrywał, a ja będę mierzył. Tak?
Mhm.
Oj, spoko. Podchodzimy i sprawdzamy. Nie tak blisko, trochę do tyłu. E, bardzo cienko jest tutaj na błotnikach pięćdziesiąt mikronów. Przesuwamy się trochę dalej. osiemdziesiąt mikronów. Przesuwamy się na drzwi. Do tyłu, weź ustaw to ładnie. O. Mhm. Paluszka weź z ekranu. Tu na drzwiach jest osiemdziesiąt. Chodź tu dalej. Tutaj mi pokaż. No. Drzwi pod klamką. sześćdziesiąt. Bardzo cienko. Proszę, drugie drzwi. Trochę do tyłu daj. siedemdziesiąt mikronów. Ja teraz dam na dach. Poczekaj. Dam tu na słupek. O. sześćdziesiąt. Bardzo cieniutko teraz malujemy. sześćdziesiąt. Chodź, zobaczymy klapę tylnią.
A to osiem procent.
No. No, osiem procent. Dobrze. Tutaj mierzymy klapę tylnią. siedemdziesiąt. Teraz yy, pokaż. siedemdziesiąt. Jeszcze raz.
siedem procent.
siedemdziesiąt. Idziemy z drugiej strony. Proszę drzwi. Proszę nakręcić. siedemdziesiąt. Dobra, to ja spróbuję teraz samemu nagrać, bo z telefonu. Maska sto. Tutaj na rancie siedemdziesiąt. Bardzo cienko. Też siedemdziesiąt. Tu góra maski była stówka. Ale tu siedemdziesiąt. Różnie jest. Tutaj można zobaczyć na przykład słupek sto sześćdziesiąt. On jest lakierowany na czarno. sto trzydzieści.
A to tu jest stówka.
Tutaj na przykład sto trzydzieści. A sam dach stricto od góry pokazuje gdzie stówka.
sto dwadzieścia. Tutaj słupek u góry. sto czterdzieści. Żeby kogoś nie zdziwiło, jak gdyby kiedyś sobie chciał kupić Aronę, że coś gdzieś tu było szmechtane.
Rejestracja jest tak wysoko.
No tu jest miejsce przewidziane, wiesz? Tak jest przewidziane.
Naprawdę?
No, tu jest kamerka. To jest ta kamerka, która nas widzi.
Trzy.
I tu jeszcze siedemdziesiąt, a tu od góry sześćdziesiąt.
Wow. Trzy, o, siedem, trzy, siedem.
Bardzo, bardzo. Ultra cienko. Ultra cienko. siedemdziesiąt. Ale błotniki przednie to jest tragedia. Jeżeli ktoś zobaczy, że tu będzie, nie wiem, stówka, czy nie, no sto dwadzieścia to by była już prawie druga warstwa. O, tutaj jest sto. Tu, w tym miejscu siedem dych. siedem dych. Tu na dole. Aha, wnęki. Otwórz mi, otworzymy. Wnęki wcześniej nie mierzyłem. trzydzieści. Boże, to przecież kurde. Piczy kłak. Co to jest, tato? Nieważne. <laughs> pięćdziesiąt. Hmm. Tu nie może, tu jak setka gdzieś będzie, to tylnie drzwi prawe. czterdzieści. siedemdziesiąt, ale tu krzywo. Nie ma płaskiej powierzchni. Próg od wewnątrz pięćdziesiąt. No, tak to się prezentuje. Bardzo cieniutko jest. Do zestawu do Arony dostaliśmy jeszcze e, taki zestaw e, siatek jakiś. Otworzymy. Proszę. Unboxing. Jak to się montuje? No to, to jest taka siatka, jak mamy w tej drugiej Ibizie, prawda?
No.
No, aha, z haczykami.
A po co?
No, żeby ci nie latał, żeby ci nie latały rzeczy, zahaczasz sobie ją gdzie chcesz. Obstawiam. Tak jest. O.
Też wiem, jak tu można się bawić.
No. I wiesz, i tu... <laughs> Ale a, właśnie, bo kiedyś bawiliście się w siatkę, pamiętam, no. Pamiętasz?
Mhm.
O, zobacz, tu sobie montujesz tą siatkę.
O, będziemy piłki jakieś brali i siatkówka.
O, proszę. Proszę bardzo, i tu sobie w ten sposób to działa, tak? Zaczepiasz sobie rzeczy, nie latają ci. No, niezły pomysł. Jak masz jedną rzecz, no oczywiście nie da się wtedy podłogi drugi, ten, zmienić poziomu, ale spoko. I teraz pokażę ci, Nikodem, jak się składa fotele.
Obniżamy zagłówki i robimy cyk.
O, no dużo miejsca.
Nieźle, nie? Bo one się składają na płasko bez składania podłogi, jak w Ibizie. I robimy teraz tak i tak.
Ła, jak to dużo miejsca.
I można tutaj, jest nawet, ludzie zamawiają sobie na wymiar materac i sobie jak jadą na wycieczkę we dwójkę, to sobie śpią tutaj.
Naprawdę?
No, ciekawy pomysł. Tu jest gumka, lampeczka. Nie ma dwóch lampek, jest tylko jedna.
No to można tu spać. Tato, my się tu będziemy bawić i jak mi powiecie, że idziemy spać, to tutaj będziemy spać.
No. No Peweks. No, masz to jak w banku. Tu trzeba jakąś osłonę. Może P P F-em to taką y, tasiemkę dać tak, bo to się będzie brudzić. No i fejkowe wloty. E, myślałem, że są bardzo fejkowe, ale nawet nie są, nie, nie śmierdzą tak e, wiochą, bo są głębokie i mają tutaj jeszcze jakieś wykończenie, ale i tak coś mało, a wydech jest na dwururce w dół jak w dieslu.
Dużo tu miejsca. A to nie można powiedzieć, że mało. Nie można powiedzieć, że mało.
Myślę, że jakby poprowadzić do tych fejkowych wlotów i wyciąć je w środku, to by też miało sens. Czujniki cofania.
Tato, kiedy jedziemy na wakacje? Ja nie mogę się doczekać.
No ja już bym chciał jechać na wakacje. No na bank będę jechał tym, a nie tym mamowym. <laughs> No, dobra.
No ja też.
Drugi dzień. Od razu pierwsze przymiarki, zmiany. E, coś pokażę. Salon do dywaników welurowych dorzucił jeszcze dywaniki gumowe, pasujące do Ibizy. Widać, że to jest Ibiza Arona, mają te same wymiary od siedemnastego roku do teraz, czyli przedlift też wchodzi. Fajne, bo są z tymi stoperami. Za oryginal, w miejsce oryginalnych się zapinają. Bardzo ładne, nie śmierdzące gumą. Oczywiście pakiet startowy z samochodu nowego z salonu to jest też ten wór. A w tym worze praktycznie niewiele co jest, bo znajduje się tu apteczka. Taką samą praktycznie mam w Ibizie z siedemnastego. Podstawowa. Trójkąt oraz gaśnica w pudełku. Też ją będę wyciągał, bo ten worek nie będzie jeździł chyba. Gaśnica oczywiście polska z homologacją, z legalizacją. I tutaj tak, w Ibizie kupowaliśmy Ibizę, miałem taką matę gumową, piankową i ona idealnie pasuje. No powiedzmy, że idealnie pasuje do Arony. Na razie będzie jeździć tu, zanim zakupię. E, gaśnica będzie tutaj w tej gumce. Bez sensu wozić cały ten, cały ten worek. Taka moja mała uwaga co do Seata ogólnie, że zrąbał to. Podłoga jest dwupoziomowa. To jest ten dolny poziom i wtedy bagażnik ma czterysta litrów. I wtedy ta mata gumowa, ta mata piankowa nijak tu nie pasuje, bo po prostu ona dochodzi do końca, ona nie jest tutaj zaginana i w tej pozycji nie da się jej używać. Natomiast ona działa tylko w tej pozycji.
No i wtedy automatycznie tracimy, że mamy tutaj ten, tą powierzchnię mamy niewykorzystaną przynajmniej do przewozu jakichś większych rzeczy. Tu możemy sobie schować właśnie tą gaśnicę i różne inne rzeczy, ale poza tym właśnie co z tą matą wtedy? Wynosić ją za każdym razem, jak będziemy jeździć w dolnej pozycji? Trochę, trochę słabo, trochę średnio. No to tak, proszę Państwa, yy, umówiony jestem na dwudziestego trzeciego czerwca. Auto zostanie dwa dni w salonie, w salonie Tint Black. Yy, będzie nałożona P P F-ka dwieście mikronów z Luxfolu na przedni zderzak. Yy, następnie przednie szyby boczne zostaną przyciemnione do porównywalnej ciemności jak tylnie. Yy, zostanie nałożona folia przyciemniająca P P F na przednie lampy light, na tylnie shade. Zostaną również odblaski z tyłu oraz trzecie światło stopu przyciemnione. Do tego zostaną nałożone takie plastry P P F na klamki, na wnęki klam-, klamek oraz na parapet bagażnika, czyli tą górną część zderzaka, która jest przy bagażniku. No myślę, że już auto wtedy nabierze jakiegoś smaczku. Przełączyłem sobie na tryb sport i powiem tak, że no fajnie to idzie. Nie mogę powiedzieć. Trochę przeciąga biegi, a co chyba jest nawet zaletą właśnie w D S G, że nie wrzuca od razu siódemki. <clears throat> No no, ogólnie nawet na Eco e, przy pięćdziesięciu jest piątka, ale właśnie chodzi o to, że przetrzymuje te biegi, może nawet trochę za dużo, teraz jest dwa i pół tysiąca obrotów, prawie on dalej piłuje tą trójkę, ale jest po prostu gotowy cały czas do ataku, że tak powiem.